Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, kochani. Dzisiaj bonusowo widzimy się w czwarteczek, ponieważ przychodzę pokazać Wam, co znalazło się w edycji kwietniowej pudełka Look Fantastic. W dniu dla odmiany wczorajszym opublikowałam zawartość specjalnych jajek, specjalnej edycji wielkanocnej od Look Fantastic, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, gorąco Was zapraszam do nadrobienia. A my teraz skupmy się na edycji kwietniowej. Edycja kwietniowa była pod hasłem Raw Beauty. Ma być to takie surowe piękno, dosłownie tłumacząc. I zobaczcie, nawet karton został w ten sposób przygotowany. Nie mamy pięknego, kolorowego opakowania, a karton kojarzący się niewątpliwie właśnie z ekologią, naturalnością. Tak? Mi się przynajmniej tak kojarzy. W kartoniku znajdujemy również magazyn Elle. Przypomnę, że decydując się na subskrypcję pudełka Look Fantastic, z automatu subskrybujemy również magazyn Elle i wydanie to jest w języku angielskim, ponieważ Look Fantastic to box z U K. W środku znajdujemy również książeczkę z wypisaną zawartością tego boksa oraz z informacjami takimi, wiecie, reklamowymi na temat innych produktów dostępnych na stronie Look Fantastic. I nowością jest to, że mam nadzieję, że to będzie stałe, do opisów produktów, które się znalazły w tym boksie, mamy również dopisane wartości tych produktów, już przeliczone na odpowiednie pojemności, co nie ukrywam, że bardzo mnie cieszy. No i lecimy. Słuchajcie, pierwszy produkt to sól do kąpieli marki Ahava. Marka Ahava to marka izraelska i ona się specjalizuje właśnie w kosmetykach, które zawierają, że tak powiem, dobrodziejstwo pochodzące z Morza Martwego. Tym razem mamy po prostu sól z Morza Martwego. Gramatura to dwieście pięćdziesiąt gramów. Koszt takiej przyjemności to siedem funtów. Tak wygląda opakowanie soli. I sól ta jest bogata w bardzo wiele minerałów, a kąpiel w niej ma być dla nas nie tylko relaksująca, ale również prozdrowotna. Pitu pitu. Mamy się kąpać w tej soli od piętnastu do dwudziestu minut. Drugi produkt, produkt to marka naobay, bardzo dobrze mi znana marka hiszpańska i mamy tutaj Recovery Mask. Mamy tutaj maskę Origin, tak się nazywa maska, dwudziestomililitrowe opakowanie. Koszt takiej maski, czy wartość właściwie takiej maski o tej pojemności to cztery dziewięćdziesiąt pięć funta. Tak się prezentuje opakowanie. Mam nadzieję, że mój aparat Wam je sfokusuje, bo dzisiaj mamy z tym mały problem. Taki dzień, wiecie, każdy miewa humory. I co tutaj mamy mądrego napisane? Po pierwsze, że produkt ten zawiera dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedem procent naturalnych składników, a maska ta ma być maską mm, zmiękczającą i odświeżającą. Zawiera wodę z kwiatu pomarańczy, witaminę E, e, oraz inne tutaj nawilżające składniki oraz rice poppy. Poppy to jest um, Mak, a rice to ryż. Aha, to jest przecinek. Okej, sorry, <laughs> myślałam, że to ma tworzyć jakąś jedną nazwę. Oraz zawiera jeszcze jakieś olejki, Tiger Nut Oils. Innymi słowy, ma być właśnie to taka maska odżywcza, nawilżająca, zmiękczająca dla naszej skóry. Aplikujemy ją na siedem minut, po czym zmywamy ciepłą wodą. I jest to produkt, który posiada certyfikat Eco Cert. Cert. Produkt numer dwa. Wszystkie produkty będą, widzicie, zachowane po prostu w tej konwencji tego surowego, naturalnego piękna. Kolejny produkt to marka również mi znana, Balance Me, ale poznałam ją dzięki pudełkom Look Fantastic i mamy tutaj Vitamin C Repair Serum z kwasem hialuronowym. dziewięćdziesiąt osiem procent składników jest pochodzenia naturalnego. Mamy siedmiomililitrowy produkt i wartość dla odmiany tej miniaturki to, moi drodzy, aż jedenaście funtów. No, muszę przyznać, że dosyć na bogato. I jest to mm, takie turbo, jak oni to nazwali? E, turbo silne serum, które nie dosyć, że ma wykazywać działanie anti-aging, to ma również poprawiać koloryt naszej skóry, redukować przebarwienia. E, no i oczywiście dosyć mocno ją rozjaśniać, rozświetlać z racji zawartej w nim witaminy właśnie C. Także coś nowego, te, tego kosmetyku oczywiście nigdy nie, nie miałam, tak jak i wszystkich pozostałych. Kolejny produkt to również mi znana marka, także dzięki pudełkom Look Fantastic i jest to Emma Hardie Midas Touch. Mamy tutaj, słuchajcie, piętnastomililitrową miniaturę głęboko nawilżającego i nawadniającego kremu, który dodatkowo ma wygładzać i, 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 i liftingować i uelastyczniać na pewno naszą skórę. I ta piętnastomililitrowa próbeczka ma wartość, słuchajcie, trzynastu funtów i pięćdziesięciu pensów. Na twarz, szyję, pomijając okolice oczu. Używamy rano i wieczorem dla wygładzenia i rozświetlenia naszej skóry. I kolejny produkt, i także znana marka, może już się zamknę z tą znaną marką. I jest to Grow Gorgeous i są to produkty do włosów. I tutaj również mamy automatycznie produkt do włosów. To jest, słuchajcie, jakaś taka wcierka w skalp. Mamy tutaj sześćdziesiąt mililitrów produktu, wartość to jest sześć funtów. Tak to się prezentuje. I to jest, słuchajcie, dziesięciominutowy, cudowny produkt. I tego możemy używać w dwojaki sposób. Albo zostawić sobie to na dziesięć minut, albo możemy zostawić sobie to na godzinę pod, wiecie, no pod turbanem, nie? Ale co to dokładnie ma robić, ja bym chciała wiedzieć. Jak się nazywa? Back into the Roots. I zabrakło mi, czym są te roots. No więc to są korzenie.
Czyli wróć do korzeni, dziesięciominutowa stymulująca skalp maska. Czyli rozumiem, że dodatkowo ma nadawać, słuchajcie, nie tylko ma dbać jakby o zdrowie, że się tak wyrażę, e, naszych cebulek, ale dodatkowo jeszcze ma nadawać w jakimś stopniu objętości. Boże, mam nadzieję, że dobrze to tłumaczę, bo dzisiaj też mi się ciężko myśli. Tak czy siak mamy produkt do włosów i powiem Wam, no od tego się wydaje stosunkowo sporo i widzę, że to jest takie bardzo rzadkie, więc może faktycznie będzie to fajnie docierało do tych mm, cebulek. Lećmy dalej i dochodzimy do ostatniego produktu. Nie zgadniecie. Także mi znana marka, marka Bellapierre, to jest dokładnie ta marka, z której prześladował mnie ten rozświetlacz w rollerze. A tym razem mamy tutaj pomadeczkę. I to co więcej, pomadeczkę chyba o zgrozo czerwoną, bo marka Bellapierre to marka produkująca kosmetyki mineralne. Tak, to jest w ogóle pomadka oczywiście pełnowymiarowa, szesnaście funtów, taka jest jej cena. Każdy dostał ten sam kolor. Tak przynajmniej to rozumiem. No dobra. Nie jest to kolor czerwony. O, jak miło. Oj, aparat Wam go przekłamuje. To jest taki kolor... Chciałoby się powiedzieć, że to jest taki kolor Pillow Talk. Nie, tak, tak sobie chyba troszeczkę właśnie wyobrażam te Pillow Talki, bo on jest taki nudo różo brąz? Coś w ten deseń. O Jezu, pomadka pachnie. Szkoda, ja nie lubię. Ale okej, dobra. Kolor jest bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. To co, dobra, robimy swatcha? A może ją na usta? Nie, dobra, swatcha. No, ale powiem Wam, ona na, na dłoni przynajmniej jest taka dosyć ciemna. Pomadka ma wykończenie lekko błyszczące. Muszę przyznać, że takie przyjemne, takie lekko tłustawe. Ewidentnie to będzie taka pomadka nawilżająca. Nie wiem, czy ona nie będzie troszkę dla mnie za ciemna, ale zobaczymy. Nie wiem, czy ona nie byłaby lepsza dla mojej mamy. No dobra, to przebrnęliśmy przez całą zawartość. Teraz Wam powiem, na ile jestem zadowolona z poszczególnych produktów. Pierwsza sprawa, sól do kąpieli. Uwielbiam, ciach, pyk i po soli. Takie dwieście pięćdziesięciogramowe opakowanie starczy mi na maksymalnie dwie kąpiele. Zresztą, żeby taka kąpiel była faktycznie zdrowotna, to tej soli trzeba konkretnie tam nawalić. E, więc nawet na dobrą sprawę na moją wannę by starczyło to na raz. Uwielbiam solę do kąpieli, więc zdecydowanie na plus, bardzo lubię. A to jest taka sól trochę na bogato, nie? Więc tym milej. Um, dalej, co było dalej? Maseczka z Origins, zawsze i wszędzie. E, maska do twarzy, która jest w małej pojemności, więc nie ma stresu, że się przeterminuje, że będzie zalegać. Ciach, pyk i po masce, zawsze bardzo chętnie. Kolejny produkt to to serum Super Turbo, e, intensywne w swoim działaniu z witaminą C. No oczywiście, co prawda wątpię, żebym chciała kupić kiedykolwiek pełnowymiarowy ten produkt, bo one są drogie. Tam trzydzieści dwa funty kosztuje pełnowymiarowy produkt, to jest ponad sto pięćdziesiąt złotych.
No niemniej jednak z przyjemnością skorzystam. Ja pamiętam, ja z marki Balance Me miałam żel do mycia twarzy, który mi nie odpowiadał, jeśli chodzi o zapach. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Myślę, że również coś dla mnie ok. Kolejny produkt to Emma Hardie. Powiem Wam, że Emma, z Emma Hardie to będzie mój trzeci produkt. Pierwszym był balsam do demakijażu. Dla mnie zupełnie produkt nie wart swojej ceny, choć nie był zły, z tego co pamiętam. Drugim produktem, jaki miałam, był ten taki olejek. Bardzo drogi produkt, bardzo przyjemny, ale zupełnie nie wart swojej ceny. No i ciekawa jestem, jak będzie z tym dotykiem Midasa. Czy faktycznie tutaj ta twarz zamieni się w złoto? Um, czy ten krem mnie rzuci na kolana, ponieważ no, te kosmetyki są naprawdę bardzo drogie, no i wypadałoby, żeby w końcu coś mnie powaliło i bym powiedziała, okej, nie wydam tyle, ale faktycznie to jest bajer. Tego nie znalazłam w tańszych produktach. Tak się czasem zdarza, więc bardzo jestem ciekawa, jak będzie się to miało w przypadku tego produktu. Najmniej oczywiście się cieszę z tego produktu do skalpu włosów, bo powiem Wam, że z tym jest jak tymi, z tymi kremami u mnie do stóp. Jaram się w filmie, mówię, o, produkt do skalpu włosów, tak, będę używać, po czym stawiam w łazience i nigdy tego nie używam. Znaczy, no nie zawsze, ale niestety, tak to się najczęściej kończy, bo mówię, nie, dzisiaj to mi zależy na tym, żeby na pewno włosy dobrze się umyły, to może jutro. I tak przekładam z dnia na dzień, aż potem te produkty mm, się przeterminowują. No niestety, taka jest smutna prawda. Ja się troszeczkę boję używać ogólnie produktów do skalpu, z tego względu, że ja mam bardzo gęste włosy i naprawdę cholernie potem trudno jest mi wypłukać takie produkty. No ale dobrze, zróbmy to co zawsze. Spróbuję. A jak wyjdzie, to zobaczymy. Jeżeli coś wykorzystuję do końca, nie oddaję tego kosmetyku na przykład dalej, nie przekazuję, no to wtedy zawsze z takimi informacjami zwrotnymi wracam do Was w denkach. No i pomadka. Pomadka w bardzo ładnym kolorze. Tak jak mówię, zobaczę, czy on nie będzie dla mnie za ciemny. Jeżeli będzie dla mnie za ciemny, to powędruje do mojej mamy. Chyba Pillow Talk jest bardziej jasna. Czy nie? No. Ale kolor, muszę przyznać, że jest bardzo, bardzo ładny. Ale kolor jest bardzo ładny. Kochani, kończę. Przyszło moje gruzińskie jedzenie, tym razem z innej restauracji. Testuję restaurację na Mokotowskiej w Warszawie. Zobaczymy, jak będzie smakowało, a ja ściskam Was, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Właściwie i tak już wszystko powiedziałam, co miałam do powiedzenia. Całuję mocno i mam nadzieję, że widzimy się jutro, czyli w piąteczek. Pa, pa!